Witajcie, panie i panowie, postanowiłem nagrać ten filmik, bo od długiego czasu nie zuploadowałem, to znaczy był jeden filmik, ale ustawiłem go na prywatny. Aż zobaczyłem ten komentarz od oryginalnego debila. Nieźle, kurwa, piszesz. Kurwa, śmieciu pierdolony, za to, że usunąłeś swój kanał, to wiesz. Za niedługo czeka na ciebie klątwa. Prawdopodobnie czeka na ciebie wielki los. Ale wracając do mojego kanału, dlaczego nie zuploadowałem i jaki mam dzisiejszy status. Po pierwsze, nie uploadowałem tych filmów innych, bo ojej, nie chciało mi się, miałem długą przerwę. Wcześniej wyrobiłem live streama, ale niestety zakończyło się bardzo gorzej, bo bitrate taki słaby, że nie dało rady uchwycić mojego komputera, to znaczy internet. I kolejnym miałem kasety, które miałem grać wcześniej, ale okazało się, że muszę wygrywać to już, zanim coś się stanie z tymi kasetami. No to udało mi się wyciągnąć magnetowid i zacząć to nagrywać, a później tamte majątki dla mojej rodziny, żeby było wspomnienia starych czasów. I co dalej? No, nie miałem innych gier do nagrywania. No, nie jestem już kanałem takich gameplayów, czy tam chuj wie, co tu się stało. Ech, po prostu przestałem i przestałem troszeczkę grać w inne gry i zacząłem je odinstalować. Zostawiłem sobie tylko GTA 5 5 i Minecraft. I teraz się zapytacie, czy będziesz grał w Garry's Mod, czy jakieś inne gry, bo ty masz wolny dysk. To znaczy wolny dysk od tych rzeczy. Tak. Tak, za niedługo przerzucę te filmy na Vegasa i zrenderuję szybko i dać na pendrive'a z tych kaset. A co dalej? No, mógłbym zagrać bez Slender the Arrival na streamie, ale raz wcześniej grałem w Conan the Zew Choroszcz, ale niestety audio było gorzej. A, jeszcze miało być filmiki z Prograczem na moim kanale, te wygłupy i coś tam, Ale co się stało, no to pogorszyło się, powiedział mi, że chuju jebany, nie będziesz zuploadował tych nagrań i za niedługo przyjadę na twoją miejscowość i cię rozpierdolę. Połamię ci zęby, obrażę ci twoją matkę i wyśmiewam się na twojego ojca Menela. To było cytat. To było cytat. No to co mogę powiedzieć, to nie mogę tego zuploadować. <laughs> Aż coś czuję, że będzie konflikt. No to chuj. I co dalej? Mam jeszcze inne nagrania, ale nudne. Całkowite nudne. Jeszcze powiedzieć. To na pewno wszystko. Mógłbym poszukać jakąś inną rzecz, a później pomyślę, co zrobić z tym. Bo ostatni raz przepijałem połowę pieniędzy na Steam gry, a miałem to znaczy kupić sobie, nie wiem, jakieś jedzenie, ale połowę pieniędzy przepiłem na jakieś gry komputerowe, które nie będę na razie ich używał, bo niestety za niedługo wracam do szkoły. No tak, trzeba zrobić zadanie domowe oraz jakieś kurwa pierdolone sprawdziany. Oraz egzamin, którego kurwa oblewałem. I co mogę powiedzieć? To wszystko. Będzie livestream, prawdopodobnie w końcu włączę te donaty oraz goal, tylko muszę utworzyć fake konto, nie wiem, czy fake konto, czy normalne konto, chuj wie, ale za niedługo się dowiemy. Ale niestety muszę podać prawdziwego maila, ale nie będę tego podawał, no to będę używał inne konto. A później będzie S. Nie przez S, tylko Z. No, to tyle. No to dziękuję za oglądanie mojego filmu i za niedługo będą jakieś ciekawsze materiały, nie wiem, klipy, chuj wie, co to będzie. A później zobaczymy, co będzie dalej. No to trzymajcie się i cześć.